Dzień dobry, z tej strony dziewiętnaście Pietruszka dwadzieścia i nagrywamy sobie w zasadzie jeszcze raz. Niestety, bo niestety, ale jeszcze raz sobie nagrywamy starą gierkę, jaką jest Big Scale Racing. Kosztowała ona kiedyś w zasadzie z Imperium Gier. Imperium Gier ją sprzedawało za sześć złotych. To był taki pakiet gier, w zasadzie chyba pięć gier w jednym, co oczywiście kiedyś się zarabiało o wiele mniej niż teraz, natomiast no i tak sześć złotych to naprawdę moim zdaniem i tak bardzo mała kwota. Oj, co tu się stało? Yy, wyjdźmy end session, bo tam demo ładuje, nie wiem dlaczego. Tu mamy oczywiście em, pokazany rekord yy, torów, rekord okrążeń. Tu mamy jakiś e, pokaz slajdów od y, twórców gierki. No i tutaj mamy edytor skinów, więc może przejdźmy sobie do niego. Ja tu sobie wyedytowałem y, już w tamtym filmie, który <laughs> nagrywałem, ale on się nie nagrał dobrze, więc nagrywam w zasadzie jeszcze raz. Y, także no mamy tu możliwość nałożenia po prostu jakichś różnych skórek tego rodzaju. I tu jest tych skórek dużo, ja może je wszystkie pokażę tak na szybkości, jak to mniej więcej wygląda. O, to też ciekawe w sumie wygląda z tym, tak mi się wydaje. Całkiem spoko. No, mamy tu jakąś ziemię na przykład. O, ziemia też ciekawie. No i ogólnie jest to stara, no, pod serię starych gierek na moim kanale ta gierka oczywiście podchodzi. No i to by było mniej więcej tak to wygląda. Tutaj mamy możliwość na przykład wybrania sobie jakichś różnych możliwości. Ja wybrałem takie. Tutaj możemy oczywiście sobie wybrać kolor i wylać na przykład na autko. Tak samo jak tutaj wybierzemy, no to też możemy wylać. Trochę e, to boli, więc zróbmy tak.
I zróbmy tak, może na przykład, o, to też w sumie całkiem spoko wygląda, takie auteczko czarne z zielonym. To już mniej, ale z takimi kropeczkami to całkiem spoko. O, albo takie. Takie też fajne. Yy, no i możemy tu jeszcze szyby na przykład dobrać. Yy, i jakieś różne rzeczy. Yy, no i oponki też możemy dobrać. Akurat wybrałem takie wcześniej. Możemy jakieś inne też wybrać. O, co to za dziwne, dziwne opony. Czy tam koła bardziej. Zaraz mnie tu fani motoryzacji zjedzą za słowa. Dobra, wybierzmy może te. Niech są. Niech są. Dobra, takie autko możemy w sumie zostawić. A, i oczywiście tutaj na ten pasek też możemy sobie na przykład jakąś skórkę dać. Takie też spoko. O, albo takie też. Hmm. No to już chyba lepsze z tym zielonym było. O, z takim. Dobra, możemy takie w sumie zostawić. Dobra, i exit. Mamy tu może orzeł dwa. Zobaczmy, czy to teraz widać, bo tego nie wiem. Continue Championship. Aha, my lecimy teraz tym. Co się stanie, jak polecimy nowym? To tak jestem ciekaw, czy to naliczy do innego, innej organizacji. Rank jeden. No to chyba liczy do tego samego, tylko inne autko nam wybrała. No i tutaj musimy tak naprawdę, no widzę, że dźwięk też jest giga głośno. Oj.
Musimy być po prostu tak jak w grach wyścigowych pierwsi. I tutaj gierka się nie kończy jakby w... O, ale mnie ślizga. Nie kończy się po iluś tam okrążeniach, tylko tak naprawdę mamy czas w, po prawym górnym rogu. Mamy określony czas. Tam do końca wyścigu, teraz jest minuta dwadzieścia time remaining. I musimy jak najwięcej tak naprawdę kółek na pozycji pierwszej przejechać. Są różne mapki, tutaj ta mapa jest w zasadzie pokazana, jak ona wygląda w lewym górnym rogu. I tam jesteśmy oznaczeni, jak jesteśmy pierwsi literką jeden. Jeżeli przejedziemy przez dane checkpointy, to takie migające czerwone światełka znikają. No i w sumie to tyle. A po prawej, w prawym górnym rogu mamy odpowiednio y, czas naszego aktualnego okrążenia, najlepsze nasze okrążenie, którzy jesteśmy, pozycja, no i ilość kółek, które zrobiliśmy. A w lewym dolnym rogu mamy prędkość yy, naszą, którą mamy aktualnie. No i w prawym dolnym rogu mamy tam różne, różnych zawodników, nazwy zawodników. I tu jeszcze można było zmieniać kamerę na różne takie pozycje. Tutaj nie mogłem tego aż tak pokazać jak w poprzednim odcinku, ponieważ tutaj na tym torze jednak się ślizga dosyć mimo wszystko. Dobra, i zobaczymy, czy dostaliśmy punkty, czyli nas traktuje jako zwykłego użytkownika. Bierze po nazwie mojej Michał, a nie po drużynie. Więc okej. Okay. Dobra, ten odcinek poszedł szybciej, ale może, może troszkę ściszę mimo wszystko dźwięk.
Dobra, może być tak, trochę jest ciszej, więc mnie będzie lepiej troszeczkę słychać i nie będę musiał tak głośno mówić. Powinien to od razu w sumie zrobić, więc zróbmy sobie jeszcze jedną trasę. Tym razem wam pokażę tego, ten mój samochodzik, który w sumie stworzyłem w tym pierwszym odcinku, który chciałem stworzyć. I zobaczycie nową trasę. A kolejne trasy już pokażę w innym odcineczku. W innym, jeżeli będzie, bo na pewno z takich serii jest jeden odcinek, a później w zależności czy mi się będzie chciało jeszcze te kolejne mapy nagrywać, czy będę miał czas, czy coś takiego, to się nagra. Aż dużo gierek jest do nagrywania, no to no nie wiem, trzeba robić jakąś selekcję, bo jest ich po prostu za dużo. Jest to coś takiego jak jeszcze jak przejechanie przez e, pit stop, ale to tego za bardzo się tego nie używa. Na tej mapie to w ogóle graliśmy właśnie z kolegami najwięcej wchowanego, bo tu jak widzicie to takie mm, pagórki jakby przed nami, które są, e, te trawiasy takie, to tam można przez to wyskoczyć poza mapę. I tam są nie dość, że różnego rodzaju gierki nałożone w budynkach, to jeszcze można tu na tych rampach tam skakać. Jak mi się uda przejechać kółeczko przed nimi, że będę miał jedno dodatkowe, to może se poskaczę i wam pokażę, ale zobaczymy na razie jak to pójdzie.
O. Zaliczyło nam checkpoint, na szczęście. Ale niestety okrążenia dodatkowego nie zdążymy zrobić. Ale spróbujemy tak, pokażę wam, patrzcie. Widzicie, da się wyskoczyć, więc jesteśmy teraz jakby poza strefą i tutaj może coś uda się pokazać. Chyba nie, bo nam budynek zasłania niestety. No niestety nie pokażemy tego, bo budynek zasłania, ale wyskoczyliśmy. I to nawet na mapie widać, nasza jedynka jest poza mapą, także, także tak to wygląda. No. Mamy już trzydzieści punktów, tu jest kolejna mapka. No i to by było, myślę, że na tyle z tego odcinka, a kolejne mapki pokażemy sobie w kolejnych odcinkach albo w kolejnych mistrzostwach na przykład, bo tych mistrzostw tu jest wiele. Tak naprawdę kolejne mistrzostwo odblokuj-, odblokowywuje nam możliwe inne pojazdy. Tutaj jak widzicie nie mamy ich dostępnych, ponieważ no nie odblokowywali, nie odblokowaliśmy pewnych tam mistrzostw. No ale dwa pojazdy mamy na razie odblokowane, tak? Bo takie mistrzostwa sobie odblokowaliśmy. Możemy różną pogodę sobie tu ustawiać, jak to w gierkach bywa, więc więcej oponentów od jednego do siedmiu. E, jakieś różne możliwości wyścigów. No i długość. Można nawet dwadzieścia minut ustawić wyścig, co wydaje mi się jest giga długo. No i oczywiście trasę, którą tam chcemy wybrać. I są takie trasy. No i na przykład pojazd, którym chcemy sobie tam jeździć, albo moje zrobione, tak wyedytowane przez, przez nas, przez kogoś, kto gra w tą gierkę, albo gotowe z gierki zrobione przez producentów. No i tak to, tak to sobie wygląda.
O. <laughs> Ja chyba pamiętam, zawsze tym jeździłem, taki bombowy czy coś takiego. Tak mi się wydaje. Albo tym z piorunem, że błyskawica. Może. Jakieś takie chyba wybierałem, pamiętam. Za dzieciaka albo sobie modyfikowałem sam. Dobra, to by było na tyle. Dziękuję za oglądanie. No i co?